Elo, elo, witam was na moim kanale. Z tej strony Brandy Warrior. I witam was w kolejnym filmiku. Jesteśmy z Agar kropka io, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. No i właśnie lecimy i gramy w jakieś tam Agar kropka io? O co z tym chodzi? Tu trzeba... Nie wiem, o co chodzi. Serio z tym Agar kropka io. Nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczkiem. Mam więcej Agar kropka io, to sobie nagramy dwadzieścia łapek w górę i robimy kolejny. Mam serię z Agar kropka io. Więc... O nie, goli, gonią mnie. Czyli tu musimy zjadać. To jest jakby taki symulator pochłaniacza. Coś takiego. Tylko serio ciężko się steruje na telefonie. Ale jak już muszę się teraz nauczyć. O co z tym chodzi? Oj. Oj. Ja chcę. Nie, nie chcę. Nie chcę. Halo. Hmm, zjedz se. A ja, ja nie chcę. Ho, idealny akampa. O nie, jakiś mnie prezydent goni, widzicie? O kurde, wszyscy mnie gonią. A, uciekać. O kurde. O kurde, o kurde, o kurde. A, nie jeszcze. Jest, jak on się wielki zrobił. Dobra, ja mu tylko dałem, teraz się muszę podpisać. I P. Dobra. Czemu K? Znaczy C. F, L, I, P. Jest. Zaczynamy. Klasik i lecimy z gierku. Nie wiem, o co chodzi z tymi kółkami. Znaczy z tymi zielonymi, kurde, jak to się jeszcze trudno zbiera. Niech samą to misję. Nie, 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 ale dobra. Dobra. Kurde, ja, ja ci... Indiana, ja za... Dobra. Muszę się już trochę poznać. Zapoz... O, dobra, dobra. Kong, Kong. Czekaj, Kong, Kong, za chwilę się z tą zmierzymy. O, widzicie, mam napisane Filip. Dopiero teraz zauważyłem, że mam napisane Filip. Jak się nazywam? Topka ludzi. Sobie włączyłem Origin jest pierwszy. Znaczy nie, Origin jest trzeci. Skills drugi, a Wobos pierwszy, ja jestem dwudziesty drugi. No, powiem wam, nie najgorzej. Tu w sumie jest nawet dobra kampa. Nawet na kogoś zabicie. Po co ja mu się dałem? Eee, tylko sobie muszę potwierdzić. Dobra, po co ja mu się dałem pod tego, pod nos zjeść? Dobra, teraz ja im dałem łatwo. Muszę sobie tylko wystawić ligę. Bo chcę widzieć wszystko. Jestem osiemnasty, dziewiętnasty, osiemnasty, dziewiętnasty. Ciągle gdzieś prześciga, ale ja myślę, że ja go mogę teraz znieść. Nie wiem, serio. Dobra, muszę, muszę ich za chwilę załatwić. Muszę. To jest mój cel osiągnąć, żeby być pierwszy. Wystawiać ligę. Kto jest pierwszy? Nie, nie, tak lecę przy, przed siebie i patrzę się. Dobra, uciekaj. Od tego uciekać. Ej!
Co się dzieje? Dobra. Bo serio mi się Agar kropka io teraz spodobało. Spodobało. U S A jeszcze nie walczymy. Wiem, że chciałbyś, ale nie, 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 nie chcemy z tą walczyć. Potem może, jak chcę mieć dziurki. Jestem dwudziesty pierwszy. Jest tu jakiś mniejszy ode mnie gościu. Cały czas. O, jestem większy. Jest. O kurde, o kurde, no. Pomóż mi, Bugalia, pomóż mi, panie stary dziadku. Ktokolwiek, no super, i za mną. Dobra, ja bym... Co? Skin? Są jakieś? Mm, mogę sobie wybrać? <laughs> Ja sobie wybieram skina. Dobra, wiem, wiem. Widzę wszystko. Widzę, tak. Chcę sobie wybrać. Tyk. Mm, nieważne, nie chcę tej, tego. Bo ja chcę zrobić, to zrobić fajnie. F. F. Nie, ja tego nie chcę zrobić jakiegoś super ładnego, ale mam takiego skina. To jest mój skin. To mój skin. Kurde, muszę się z... Lewy. Nie, nie chcę. Muszę z jakimś... Zrobić tak? Nie jest jakieś oferty, mi się coś pokazać. No, ten mi skin odpo odpowiada, ten fioletowy mój stary. Tyk, tyk. Tyk, tyk. Tylko jak ja mam kogoś zjeść, jak daj mi topkę ligi dwudziesty pierwszy. Ej, ja się w ogóle nie zwiększam, jak jestem taki. Tyk. Poland mi jest głupi. Jak oni rosną? Znaczy, ja wiem, jak oni rosną, tylko... O, M K, M K zjem, M K. Sir, daj sir. Załatwię cię. Sir, sir, załatwię cię. Sir, sir, no chodź tu. Chodź tu, o kurde. O kurde, M K. Oni są wielcy. Jak? M K, no, daj. Ale ja chcę się przespanić do jakiegoś małego, jak widzicie. I, i się zrobić po prostu wielki but. Tyk. O, z tym nie ma szans. No super. Y, no to jakby to można zrobić? Tak? No w końcu nie wiem. A to jakiegoś mojego rozmiaru. Czekajcie. Jak się patrzę, to ja w ogóle... No super! Przecież ta gra polega na niczym innym, tylko na bycie Za darmo końce. Dzięki. Ty, mam pomysł. Czemu on rośnie, a ja nie? Dobra. Aha, to mi... Ja to już widzę, piszę store i to mi rośnie co piętnaście. Nie chcę mieć chociaż... Które mam miejsce teraz? trzydzieści. A gdyby się jakoś... Tyk, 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 tyk. Dobra, tyk, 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 tyk. Tyk. Dobra, Australianie, załatwisz mnie. Dzięki za im darmową mostę, yo, gościu. Jak widzicie, gościu jest większy ode mnie, ale jak widać, to, to w ogóle to nie jest jakiś gościu. Super elo, załatwiony. Proszę. O nie, Australia! Ej, był blisko mnie. On jest, znaczy nie był właśnie blisko mnie. Kurde, dajcie za, dać k Australię, k za Australię. K musimy... O kurde, k, k, który jest k? Znaczy, jak on się tam nazywa? Kurde, nie wiem, jak on się nazywa. Nie, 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 please, please. Please, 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 uciekać. Daj mi to. Dzięki. Zjadłem się. Jaki jestem już wielki. Jaki ja wielki. Dobra. I przez ciebie M K nie zjedz mnie. Ja na to już pracowałem, serio. Dobra, M K. M K, uciekaj. Dobrze, dziadek wyszedł z niego. M K, M K za mną jedzie. Jak to wygląda? Szybko, am. Amcia. No, M K, chciałem ci podarować. I byłem pięćdziesiąty szósty, mój najgorszy rekord. Od razu różowy, dobra. Ko, ja chcę to zjeść, ja chcę. Co to jest? Jeszcze jeden. Co to jest? Co? Dzięki! Y, dzięki! To, to jest troll. <laughs> Dobry troll. Dobra. O, ja chcę to, ja chcę to. O, nie. Trzy wystarczy zbiorę. Trzy, cztery, trzy. O nie, nie, nie. Nie, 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 ja chcę tylko czwarty. Ja chcę tylko czwarty. Dobra, jeszcze się nie mogę. O dobra, trzydzieści trzy, papa. Dzięki za mosy. Żartuj. O nie, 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 amk, amk. Nie, w ogóle daj mi tą likę. Pod nos wszystko, ja chcę wiedzieć. O kurde, przy mnie jest drugi. Przy mnie jest drugi. Co to jest dla mnie? To jest wszystko dla mnie? To jest wszystko dla mnie? O kurde, ja się zagapiłem i tak już byłem szczęśliwy, a gościu mi załatwił. Jaką głupia taktyka. Mogłem Battle Royale, czekajcie, chcę się zabić. Ja chcę wyjść, ja chcę wyjść.
Jak się... Battle Royale. Na czym polega Battle Royale? Aha, player. Tak. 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 Dobra, nie wiem, na czym polega Battle Royale. Wezmę The Classic. Jedzie. Ogario. Dobra, daj mi maskę. Ja ci dam. Ja ci chcę dać. Ja jestem dobry. Jestem, jestem dobry, ja chcę ci dać maskę. Od ile można dać w ogóle maskę? Nie wiem już serio. Może wy wiecie? Nie wiem. Jezu, Joch. Jochu, pojedę, jechałem pod oko. Przecież on nie miał na oku. Klasik. Dobra. Tro. A gdyby tak, to tros mógł zjeść. Am. To chyba coś daje. Am. Czekajcie. Mam teraz dwadzieścia dwa. No, o ta rybko głupia. Czemu on się nazywa? O, dzięki! Jest w ogóle, widzowie, jakieś miejsce, w którym jest spokojnie mogę zbić samemu. To mi daje... E, nawet jednego nie umiem sam zrobić. To jest największy, to jest największy na stówę. Nie. Jak on się nazywa? Nie wiem, to który on jest? A on jest piąty, ja widziałem go jego na... Tyk. Muszę zobaczyć jeszcze raz tą babeczkę. Czy ona jakby... Co ona daje? O kurde, kurde. To jest chyba... Czekaj. Tyk. On... Nie, to daje coś, to daje, serio. Mega daje. Kurde, ja jestem na samym środku. Ale głupio mi. Głupio mi wejść. Mam radę, że... Mam, no, ma, znaczy mam nadzieję, że chociaż ty. Więc ci wleciałem. O kurde, daj mi tu babeczkę. Tyk. Jak to daje? Jak to daje? dwadzieścia sześć. Już mam. To, to, to daje coś. To babeczki się opłaca barać. Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Kto jest pierwszy? Już ile mam? trzydzieści dziewięć, czterdzieści, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt już niedługo będę miał. czterdzieści jestem. No jakiś gość. Dobra. Ja idę na samą górę, tam nikogo nie ma raczej. A babeczek musi być dużo. piętnaście już. Tak, rozsuwamy wszystko. I się, o kurde, o kurde, jaki gigant. To był największy chyba. Jak jeszcze największym, to jest spoko, bo mm, nie, nikt cię nie może. Przez tę chwilę ja już mam trzydzieści osiem. Jestem czterdziesty drugi.
O. Ale się nauczyłem, jak zatrzymywać i trollować. Ktoś mi może zjeść, ale raczej tego nie będę robił. Tyk. czterdziesty jestem. Dobra, ja serio muszę mieć dużo. Być dwudziesty. Jest! pięćdziesiąt pięć! Dobra, jak teraz zdobędę. Ale teraz zdobędę to. siedemdziesiąt jeden! trzydziesty piąty. Jezu. osiemdziesiąt. trzydzieści trzy. Jezu, jaki jest wielki. Elo, teraz nie żaden mały gościu nie podskoczy. O, kok. O kurde, daj mi, daj mi gościu jeden. O, poch, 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 daj mi, jak chcecie zjeść. Nie chcesz? O kurde, jak mi jest mało. Ale super. Tyk. Ej, jak widzicie to? Przecież nie jest tak mało. O kurde, dasz mi się złączyć? Ej, mogę się w ogóle złączyć? Serio, też napiszcie w komentarzu. O, dzięki. Jestem mniejszy, znaczy jestem większy. Jak to wygląda? Rozłączka. O kurde, jak jestem mały. Jaki, jak jestem mały. Jak jestem mały, jestem dwudziesty siódmy. Serio, ja tego nie chcę gościu zmarnować. Jaki, jak? Już dziewiętnaście ciasteczek pożarłem. Panie, ja chcę się teraz złączyć. Daj mi się złączyć. Dobra. Spoko, mam trzy, mam, mam dzieci. Jak ja to określiłem bez sensu. Jak? Jak? Jezu, to było to! To, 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 te. Patrzcie, te, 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 ziel, te zielone. To one cię jakby rozłączają. Patrz, jestem taki. Wlecę tu jakimś. Patrzcie, za chwilę wam pokażę. O kurde, zjem je! Joch, nie, już raz cię widziałem. Oj, na jednej już babce nie zjadł, pamiętacie to? Jestem już trzydziesty! dwudziesty dziewiąty! Znowu trzydziesty. O kurde, taki mutant! Mutant! Dzięki, łączyłem się. Eee, teraz mogę zjadać. Hmm, chciałem sobie zjeść takiego czarnego gostka, który em, za chwilę powinien zginąć. O nie, o nie, bus, bus, atakuje. Da, da, dawaj ty, zielony. Czekaj. Zielony, mieliśmy współpracować. Czemu ja tego nie pożeram? Kurczę. Bus, dawaj, a zaatakuj go, zaatakuj go. Bus, bus. I dalej my jesteśmy tacy sami. Tyk, tyk. Chcesz jedzonko? Nikt nie chce? To ja chcę. Pyk, pyk, pyk. Ile tu jest babeczek? Ile tu jest babeczek? Ile już mam? trzydzieści dwie babeczki wsunięte. Panie. Gdzie gościa? Ile już mam było? dwieście! dwudziesty drugi ja jestem. To ja to jestem. Ile, jak ja jestem wielki.
Ile już babeczek zjadłem. Sorry, gościu, ale też by był twój koniec. <sighs> Dobra. Tyk. Kilniąty. O kurde. O kurde, ten mały, ten mały kotek. O, dead. Sam będziesz miał za chwilę deda. Kurde, trzeba cię tu zjeść. Sorry. O nie, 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 nie. Rozłączka. A nie, myślę się rozłączać, ale nie. Ciasteczko. Ciasteczko. Dzięki, dzięki, dzięki. Tip dap, slip dap. On nie będzie większy, on nie będzie większy. Ale ja. Nie, ja już. Rozłączka. Sorry, jestem rozłączony. Tak, tak, tak. Jedźcie to, jedźcie to. Tak. Jaki gigant, jaki mutant. Jak on się nazywa? Mamut. To chyba jest ten gościu. Czekaj, to jest ten mamut? Jaki kam! Dobra, jeszcze raz. To, to sprawa tak nie miała wyglądać. Już mamy pierwsze szesnaście i... Co? Kto to jest? Szybko my skin. Mój skin. Jestem czterdzieści siedem, a to kto to jest? Czemu dużo ludzi ma ten sam? O kurde, ten my skin. Ten czarny. No serio, gra dobrze. Czemu ja się nie ruszyłem przez chwilę? Był bug. Klasik. Tyk, rozkładamy. Znowu i teraz będziemy lecieć. Come on! Come, czemu ten joch jest przecież? Czemu są ci sami? Ale no, super, nie chcę mnie zje. Co chwilę coś się spełni, to nie jedzą. U, sorry mnie zjadł. Sorry, przepraszasz mnie, dzięki, sorry. O, sorry, jest czwarty. Nie. Dzięki, skąd to jest? To są te chyba kawałeczki. Dzięki, już jestem. Mam sześćdziesiąt, pięknie. Idziemy z tym teraz tego my skin. Przestań my skin. Ale bania, ty jesteś ham. Jaki jest ham? Ja się poświęcam, żeby zabić. O kurde. Tyk. Dzięki, czterdzieści pięć. Tyk. Nyl. Nyl, ja chcę cię zabić, Nylu. Nylu, aj, nie, ale mnie nie zabijaj. Nie, nie, mnie się tak nawet nie waż. Troszeczkę. No, dzięki. No, dzięki. Papa. Lecimy przez cały czas. I uwaga, zabiliśmy gościa, jesteśmy trzydzieści dwa i uwaga. Dziękuję wam za odcinek. Cześć.